Zobaczcie, jak wygląda moja rzeka Kwacza. Tu w dole, jak już jest zalane, pozalewane, powylewane. Pięknie. Ładnie to wygląda. Mhm. Bobry tam też widzę jeszcze tną. Tam widzę tak samo dalej tną. Tu było ogrodzone. Znaczy jest ogrodzone. Tam widać jest świeże, nawet ścinane. Zobaczcie. O. O. I niedawno ścinał. Tam daleko to aż ogołocił. Ale no takiej wody nie. Takiej wody to ja nie pamiętam. Kiedyś tak. trzydzieści lat temu takie były wody. Ale teraz to nie. W tych latach dwutysięcznych to takiej wody nie, nie mieliśmy jeszcze. A bobry swoje i tak zrobią. Tam już też kombinują, już kora, kora wyczyszczona. I to wszystko zalane. Dalej nie będę w ogóle szedł, bo to nawet nie ma po co.